Czas na wartości, czas na zajęcie się Sądem Najwyższym. Zapraszam na scenę mecenasa Pawła Śliza, sekretarza dzisiejszego zjazdu i zaprezentowanie stanowiska. Gorące brawa!
Szanowni Państwo, już zostało dzisiaj powiedziane, że podjęliśmy na Radzie Krajowej trzy bardzo ważne uchwały. Uchwały, które są tak naprawdę fundamentalne. Ale dla mnie ta uchwała jest najbardziej fundamentalna. Ja się czuję niezwykle miło, że przypadł mi zaszczyt, że mogę Państwu tą uchwałę przedstawić. Dlaczego? Dlatego, że z racji wykonywanego zawodu ja się codziennie zderzam z wymiarem sprawiedliwości. Ja wiem, jakie dla was, dla was obywateli, jest ważne to, żeby waszą sprawę rozpoznawał sędzia, który nie ulega naciskom. Sędzia niezawisły. Sąd, który będzie wolny od tych nacisków. Nie może być tak, że jeżeli mamy sprawę, a po drugiej stronie macie całą machinę wymiaru sprawiedliwości, że ten sędzia nie ulegnie naciskom. Nie może być tak, że jeżeli po drugiej stronie macie ministra sprawiedliwości, to nie tylko, że będzie naciskał na sąd, ale i na prokuratora. A w razie czego zmieni tak przepisy, żeby były korzystne dla niego. Dlatego z mojego punktu widzenia dbanie o niezawisły, niezależny, wolny od nacisków sąd jest najważniejszą wartością. I też dlatego w tym ruchu tu jestem. Szanowni Państwo, pozwólcie, że przedstawię teraz stanowisko wyrażone w uchwale Rady Krajowej. Nadmienię, że została ona przyjęta bez poprawek, bez przesuwania przecinka, jednogłośnie. Stanowisko Rady Krajowej Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni w sprawie ustawy z dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o zmianie ustawy o Sądzie Najwyższym oraz niektórych innych ustaw. Dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej przyjął ustawę o zmianie ustawy o Sądzie Najwyższym oraz niektórych innych ustaw. Większość rządząca złożyła, złożona z posłów Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski, przy wsparciu posłów kół Konfederacji, Kukiz piętnaście i Polskie Sprawy odrzuciła wszystkie poprawki złożone wspólnie przez posłów opozycji, w tym przedstawicieli Koła Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Poprawki przewidywały przeniesienie spraw dyscyplinarnych sędziów do Izby Karnej Sądu Najwyższego i możliwość orzekania w nich wyłącznie przez prawidłowo wybranych sędziów, usunięcie z obrotu prawnego orzeczeń nielegalnej Izby Dyscyplinarnej oraz całkowite uchylenie przepisów tak zwanej ustawy kagańcowej, która pozwala karać sędziów za treść ich orzeczeń.
W efekcie ustawa nie tylko nie przywraca w Polsce praworządności, ale wyrządza jej dalsze szkody. Poprzez niezgodne z konstytucją przeniesienie spraw dyscyplinarnych do Naczelnego Sądu Administracyjnego rośnie ryzyko sparaliżowania i dalszego upolitycznienia tego kluczowego sądu, w którym obywatele i przedsiębiorstwa dochodzą sprawiedliwości w sporach z urzędami publicznymi. Rada Krajowa Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni wyraża uznanie i wdzięczność posłom Koła Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, którzy jednoznacznie sprzeciwili się niekonstytucyjnej ustawie. Członkowie Rady Krajowej podzielają ich stanowisko, że wybór albo środki unijne, albo przestrzeganie konstytucji, który postawił przed Sejmem i wszystkimi Polakami i Polkami prezes PiS Jarosław Kaczyński, jest fałszywy. Celem Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni jest jednocześnie zabieganie o środki wzmacniające dobrobyt Polek i Polaków, jak i o to, by służyły im wolne, niezawisłe i sprawne sądy. Chcemy Polski solidarnej i zamożnej, ale jednocześnie demokratycznej i praworządnej. Granicą kompromisu politycznego musi być zgodność ustaw z konstytucją. W związku z tym Rada Krajowa Polski, Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni apeluje do przewodniczącego i zarządu Krajowego Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, aby na dalszych etapach procesu legislacyjnego oraz w rozmowach z przedstawicielami ugrupowań rządzących i opozycyjnych w dalszym ciągu dążyli do nadania ustawie kształtu zgodnego z konstytucją bądź jej odrzucenia w celu przedstawienia przez rządzących nowego projektu spełniającego te standardy. Szanowny Krajowy Zjeździe, pamiętajcie, sądy muszą być wolne, więc jak będziemy nad tym głosować, mam nadzieję, że i tu będzie jednomyślność, jak była na Radzie Krajowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.